Matura podstawowa, rok 2018, maj, zadanie 22. Na rysunku przedstawiono bryłę zbudowaną z walca i półkuli. Wysokość walca jest równa R i jest taka sama jak promień półkuli oraz taka sama jak promień podstawy walca. Objętość tej bryły jest równa. Czyli należy znać dwa wzory na objętość walca i na objętość kuli. Objętość walca to się równa pole podstawy razy wysokość, czyli pi r kwadrat, pole podstawy jest koło, razy wysokość, wysokość jest, czyli h, w naszym wypadku h równa się r, czyli razy r. I objętość kuli to się równa 4 trzecie pi r sześcian. Natomiast objętość figury to się równa objętość walca dodać 1 druga objętości kuli, czyli objętość figury to się równa pi r sześcian dodać 1 druga razy 4 trzecie pi r sześcian. Skracamy. Objętość figury to się równa pi r sześcian dodać 2 trzecie pi r sześcian to się równa 5 trzecich pi r sześcian. Czyli objętość figury równa się 5 trzecich pi r sześcian i jest to odpowiedź A. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że pomogłem. Cześć!